Dziennik Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej Warszawa, dnia 30 września 2025 roku. Po 1321 Rozporządzenie Ministra Funduszy i Polityki Regionalnej punkt 1 z dnia 15 września 2025 roku w sprawie pomocy publicznej na realizację projektów w zakresie wyposażenia pojazdów kolejowych z napędem lub z kabiną sterowniczą w system ERTMS w ramach programu Fundusze Europejskie na Infrastrukturę, Klimat, Środowisko myślnik na podstawie artykułu 30 ustawy 4 ustawy z dnia 28 kwietnia 2022 roku o zasadach realizacji zadań finansowanych ze środków europejskich w perspektywie finansowej myślnik Dziennik Ustaw pozycja 1079 oraz 2024 roku. Pozycja punkt 7 zarządza się, co następuje. Paragraf punkt 1 rozporządzenie określa szczegółowe przeznaczenie, warunki i tryb udzielania pomocy publicznej na realizację projektów w zakresie wyposażenia według wzorca punkt 4. Wersji punkt 1 punkt 1 lub wyższej pojazdów kolejowych z napędem lub z kabiną sterowniczą w Europejski System Zarządzania Ruchem Kolejowym, obejmujący punkt pierwszy urządzenie pokładowe Europejskiego Systemu Sterowania Pociągiem ETS oraz Globalnego Systemu Kolejowej Radiokomunikacji Ruchomej X myślnik łącznie albo punkt drugi tylko urządzenie pokładowe Europejskiego Systemu Sterowania Pociągiem ETS myślnik w przypadku gdy Globalny System Kolejowej Radiokomunikacji Ruchomej X myślnik jest już zainstalowany myślnik zwany dalej systemem ERTMS w ramach programu Fundusze Europejskie na Infrastrukturę, Klimat, Środowisko myślnik, zwanego dalej programem, a także podmiot udzielający pomocy. Paragraf punkt drugi punkt pierwszy pomoc może być udzielona przedsiębiorcy z jednego z państw członkowskich Unii Europejskiej lub Europejskiego Porozumienia o Wolnym Handlu EFTA, mającemu siedzibę, oddział lub przedstawicielstwo na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej, wpisanemu do Europejskiego Rejestru Pojazdów Kolejowych ER, będącemu właścicielem pojazdu kolejowego z napędem lub z kabiną sterowniczą lub posiadającemu prawo do korzystania z takiego pojazdu kolejowego jako środka transportu, na realizację projektu w zakresie wyposażenia według wzorca punkt czwarty. Wersji punkt pierwszy punkt pierwszy lub wyższej pojazdów kolejowych z napędem lub z kabiną sterowniczą w system ERTMS. Punkt drugi pomoc może dotyczyć pojazdów kolejowych z napędem lub z kabiną sterowniczą nie mających więcej niż 35 lat, licząc od daty ich produkcji, lub więcej niż 10 lat, licząc od daty wykonania. Punkt pierwszy prac modyfikacyjnych w pojeździe kolejowym, które zmieniają przeznaczenie pojazdu kolejowego lub poprawiają jego ogólne osiągi techniczne, w tym zmiany charakterystyki trakcyjnej, prędkości maksymalnej, mocy oraz zdolności do zasilania w różnych systemach. Punkt drugi czynności mających na celu podniesienie standardu pojazdu kolejowego lub jego odnowienie wykonywanych w wyspecjalizowanych zakładach lub u producenta na poziomie 5 utrzymania pojazdu kolejowego, o którym mowa w załączniku 3 do rozporządzenia ministra infrastruktury z dnia 12 października 2005 roku w sprawie ogólnych warunków technicznych eksploatacji pojazdów kolejowych Dziennik Ustaw z 2016 roku. Pozycja 226 oraz 2017 roku. Pozycja punkt 5.
Punkt 1. Minister Funduszy i Polityki Regionalnej kieruje działem administracji rządowej myślnik rozwój regionalny na podstawie paragraf 1 ustawy do rozporządzenia Prezesa Rady Ministrów z dnia 18 grudnia 2023 roku w sprawie szczegółowego zakresu działania Ministra Funduszy i Polityki Regionalnej Dziennik Ustaw pozycja punkt 1. Dziennik Ustaw punkt 3. Pomocy nie udziela się przedsiębiorcy myślnik 2 myślnik POS 1321 punkt 1, na którym ciąży obowiązek zwrotu pomocy publicznej wynikający z decyzji Komisji Europejskiej uznającej pomoc publiczną za niezgodną z rynkiem wewnętrznym Unii Europejskiej. Punkt 2. Znajdującemu się w trudnej sytuacji w rozumieniu sekcji punkt 2 punkt 2 komunikatu Komisji myślnik wytyczne dotyczące pomocy państwa na ratowanie i restrukturyzację przedsiębiorstw niefinansowych znajdujących się w trudnej sytuacji Dziennik UŻ. US 249 punkt 1 punkt 7 z roku z późnym punkt 2. Punkt 4. Przedsiębiorca otrzymuje pomoc, jeżeli punkt 1 zakres realizacji projektu jest zgodny z ustawie 1 i punkt 2 wydatki kwalifikowalne na realizację projektu są ponoszone w zakresie określonym w paragraf 4 ustawy. Punkt 3 zobowiąże się, że projekt zachowa trwałość operacji zgodnie z artykułu 65 rozporządzenia Parlamentu Europejskiego i Rady UE z dnia 24 czerwca 2021 roku, ustanawiającego wspólne przepisy dotyczące Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego, Europejskiego Funduszu Społecznego Plus, Funduszu Spójności, Funduszu na Rzecz Sprawiedliwej Transformacji i Europejskiego Funduszu Morskiego, Rybackiego i Akwakultury, a także przepisy finansowe na potrzeby tych funduszy oraz na potrzeby Funduszu Azylu, Migracji i Integracji, Funduszu Bezpieczeństwa Wewnętrznego i Instrumentu Wsparcia Finansowego na rzecz Zarządzania Granicami i Polityki Wizowej Dziennik UŻ, UR 231 z punkt 6 z roku, z późnym, punkt 3, zwanego dalej rozporządzeniem, punkt 4 zobowiąże się, że pojazdy kolejowe z napędem lub z kabiną sterowniczą objęte pomocą będą wykorzystywane do wykonywania działalności na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej, w szczególności do przewozów kolejowych, które mają swój początek lub koniec na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej lub których trasa przebiega przez terytorium Rzeczypospolitej Polskiej. Punkt 5 zobowiąże się, że pojazdy kolejowe z napędem lub z kabiną sterowniczą objęte pomocą będą udostępniane na przejrzystych, równych i niedyskryminujących warunkach myślnik w przypadku przedsiębiorstwa prowadzącego działalność gospodarczą polegającą na wynajmowaniu lub leasingu pojazdów kolejowych z napędem lub z kabiną sterowniczą. Paragraf punkt 3 punkt 1 podmiotem udzielającym pomocy jest Centrum Unijnych Projektów Transportowych, zwane dalej CUPT. Punkt 2 Pomoc jest udzielana w formie dotacji przeznaczonej na pokrycie wydatków kwalifikowalnych, o których mowa w paragraf 4 ustawy punkt 1 punkt 3 Wybór projektu do dofinansowania następuje w trybie konkurencyjnym, o którym mowa w artykułu 44 ustawy 1 ustawy z dnia 28 kwietnia 2022 roku. O zasadach realizacji zadań finansowanych ze środków europejskich w perspektywie finansowej myślnik, zwanej dalej ustawą, na podstawie wniosku o dofinansowanie projektu, o którym mowa w artykułu 50 ustawy 1 ustawy.
Paragraf punkt 4 punkt 1 do wydatków kwalifikowalnych zalicza się niezbędne do realizacji projektu wydatki lub koszty poniesione na punkt pierwszy system ERTMS w ramach zakupu nowego pojazdu kolejowego z napędem lub z kabiną sterowniczą. Punkt drugi modernizację taboru kolejowego polegającą na wyposażeniu pojazdów kolejowych z napędem lub z kabiną sterowniczą w system ERTMS. Punkt trzeci aktualizację systemu ERTMS. Punkt czwarty sprzęt i aparaturę wykorzystywane w zakresie obsługi, diagnostyki i utrzymania systemu ERTMS. Punkt piąty certyfikację, badania oraz uzyskanie zezwolenia dla typu pojazdu lub zezwolenia na prowadzenie pojazdu kolejomyślnikowego do obrotu w zakresie pojazdów kolejowych z napędem lub z kabiną sterowniczą. Punkt drugi do wydatków kwalifikowalnych nie zalicza się wydatków lub kosztów poniesionych na przygotowanie wniosku o dofinansowanie projektu, o którym mowa w artykuł 50 ustawy 1 ustawy. Paragraf punkt 5 punkt 1 maksymalna intensywność pomocy wynosi 85 wydatków kwalifikowalnych, o których mowa w paragraf 4 ustawy punkt 1 punkt 2 do obliczania wydatków lub kosztów, o których mowa w paragraf 4 ustawy 1 punktu, stosuje się stawkę ryczałtową obliczaną w sposób określony w artykuł 54 lit. A rozporządzenia. Punkt drugi zmiany wymienionego komunikatu zostały ogłoszone w dzienniku UŻ. UEC 224 z punktu 8 punkt 7 z roku 2 oraz dziennik UŻ. UEC punkt 9 punkt 1 punkt 3 punkt 3 zmiany wymienionego rozporządzenia zostały ogłoszone w dzienniku UŻ. UL 261 z punkt 2 punkt 7 z roku. Dziennik UŻ. UL 241 z punkt 9 punkt 9 z roku. Dziennik UŻ. UL 275 z punkt 5 punkt 10 z roku. Dziennik UŻ. UL 63 z punkt 8 punkt 2 z roku. Dziennik UŻ. UL 130 z punkt 6 punkt 5 z roku. Dziennik UŻ. UL z punkt 9 punkt 2 oraz Dziennik UŻ. UL z punkt 2 punkt 5 punkt 4 Dziennik Ustaw myślnik 3 myślnik POS. 1321 paragraf punkt 6 punkt 1 Pomoc udzielana w odniesieniu do tych samych wydatków kwalifikowalnych podlega sumowaniu z inną pomocą publiczną i pomocą de minimis lub finansowaniem unijnym zarządzanym centralnie i niestanowiącym pomocy publicznej udzielonymi przedsiębiorcy, któremu przyznano pomoc na podstawie niniejszego rozporządzenia, niezależnie od ich formy i źródła. Punkt drugi skumulowana pomoc i finansowanie, o których mowa w ustawie, nie mogą przekroczyć maksymalnej intensywności pomocy, o której mowa w paragraf 5 ustawy punkt 1 punkt 3 przedsiębiorca informuje COT o innej pomocy publicznej i pomocy de minimis oraz o finansowaniu unijnym zarządzanym centralnie i niestanowiącym pomocy publicznej, które otrzymał na realizację tego samego projektu. Paragraf punkt 7 Pomoc jest udzielana w okresie obowiązywania decyzji Komisji Europejskiej, o której mowa odpowiednio w artykuł 4 ustawy 3 albo artykuł 9 ustawy 3 i 4 rozporządzenia Rady UE z dnia 13 lipca 2015 roku, ustanawiającego szczegółowe zasady stosowania artykułu 108 Traktatu o funkcjonowaniu Unii Europejskiej Dziennik UŻ. UL 248 z punkt 4 punkt 9 z roku. Punkt 9. Nie dłużej jednak niż do dnia 31 grudnia 2029 roku. Paragraf punkt 8 Rozporządzenie wchodzi w życie z dniem następującym po dniu ogłoszenia. Minister Funduszy i Polityki Regionalnej K. Pełczyńska myślnik Nałęcz.